Szefowie bełchatowskiego klubu mają nadzieję, że uda się wrócić do Ekstraklasy. W bełchatowski klub wierzą także kibice, którzy licznie przybyli w piątek na plac Narutowicza.
Muszę się przyznać, że jestem bardzo miło zaskoczony. Na pewno spadek z Ekstraklasy to był taki trudny moment. W ogóle to była specyficzna sytuacja. Nie przegraliśmy ostatnich 8 spotkań, a jednak spadliśmy. Widać, że w Bełchatowie mimo wszystko jest zapotrzebowanie na piłkę. Może nie jest to jakiś tam, powiedzmy, fenomen w dużej ilości kibiców, ale na pewno zagorzali kibice są i oni zawsze z tym GKS-em będą.
Na oficjalnej prezentacji zespołu kibice pokazali, że są z klubem na dobre i na złe.
Wierzę w nasz klub GKS Bełchatów, tak, od parunastu lat. 14 lat miałem, jak pierwszy raz poszedłem na GKS, tak. Nakręciłem ludzi sobie z klasy, też poszli. Do dzisiaj są kibicami GKS-u Bełchatów.
Jesteście dumni z tego klubu?
Pewnie, całe życie, od małego na całego.
Wierzysz w to, że zespół trafi z powrotem do Ekstraklasy?
Pewnie, no, moje serce nie podpowiada nic innego, jak tylko, że wrócimy do Ekstraklasy.
Wiosną drużyna pokazała, że potrafi dobrze grać w piłkę. W 15 spotkaniach PGE GKS Bełchatów odniósł 6 zwycięstw oraz zanotował 7 remisów i tylko 2 porażki. W ligowej tabeli bełchatowianie zajęli czwarte miejsce. Niestety to nie wystarczyło, bo Podbeskidzie Bielsko-Biała miało lepszą rundę. Zdobyło punkt więcej, dlatego bielszczanie utrzymali się w Ekstraklasie, a bełchatowianie spadli. Nowy sezon to jednak nowe nadzieje i nowe postanowienia. GKS Bełchatów chce wrócić do Ekstraklasy.
Ja zawsze okres przygotowawczy traktuję jako taki plac budowy, także przygotowujemy się bardzo ciężkimi treningami, budujemy ten element przygotowania fizycznego, sprawdzamy różne elementy gry, wkomponowujemy nowych zawodników i na pewno w tym okresie nigdy jak gdyby nie skupiam się na wynikach. Myślę, że zespół jest teraz na takim etapie, że jak gdyby dochodzi takiej świeżości po tych ciężkich treningach. Ostatni sprawdzian z Wisłą Puławy to był dobry sprawdzian. Zawodnicy realizowali takie założenia, jakie sobie tam zakładamy. No i myślę, że teraz z optymizmem patrzymy w nowy sezon, ale na pewno trzeba w tym dużo pokory, dużo pokory i przede wszystkim udowadniać na boisku walką, zaangażowaniem, zdobywać w ten sposób punkty. Wiosną, kiedy budowaliśmy drużynę po takich zamieszaniach w bardzo trudnym momencie, to właśnie była budowa tego zespołu w oparciu o doświadczonych i kilku młodych zawodników, którzy przy tych doświadczonych się rozwijają i myślę, że ten kierunek jest powielany i myślę, że on będzie korzystny dla drużyny.
Pierwszy sprawdzian formy i walka o punkty już 28 lipca.